Na wspólne granie zaprasza Bit Serwis.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Painting Machine. Tak, wiemy, mieliśmy bardzo długą przerwę, ponad chyba dwa miesiące, ale to wszystko jest powiązane z tym faktem, że przenieśliśmy swój oddział do Działdowa. Mamy teraz studio w Działdowie, aczkolwiek jest jeszcze możliwość, żeby tam w Olsztynie, w miejscu właśnie starego naszego studia, pograć sobie w Warhammera czterdzieści, w Battle'a, czy też w War Machine, albo nawet i inne systemy bitewne. Dzisiejszy odcinek to będzie taki odcinek informacyjny, ponieważ no bardzo, bardzo długo nas tu nie było na YouTubie, więc chciałbym tak trochę uzupełnić tej informacji, co się tutaj w ogóle dzieje, bo <laughs> właśnie już były komentarze w niektórych filmikach o treści Nie umieraj i od razu tutaj chciałbym podać wam cały zakres informacji. Tak, nie, <laughs> tak nie. Nie, nie umieramy, my dalej będziemy prowadzić swoją działalność. Teraz właśnie będziemy się również skupiali na grach komputerowych. Na początku to było takie luźne właśnie podejście do tematu, tak jakieś takie, testowaliśmy jakieś stare produkcje. Teraz właśnie w tym filmiku informacyjnym widzicie, odpaliliśmy Wildstara. Wildstar miał premierę trzeciego czerwca i doczekacie się premiery tej gry właśnie na moim kanale, na <laughs> kanale Painting Machine. Co mogę wam ciekawego powiedzieć? Tak, do studia został sprowadzony nowy komputer. Jest to komputer taki jakby to powiedzieć już najnowszej generacji. Komputer został zakupiony w serwisie, właśnie w sklepie BitService i jestem bardzo, jakby to powiedzieć, zadowolony z usług tego sklepu, bardzo polecam. Tak samo pewnie też i przed filmem będziecie mi, znaczy mieliście możliwość zaobserwowania logo, Bit, loga BitServisu. Ja tutaj jeszcze przyciszę, gdzie tu jest chat, key bindings, tutorial sound. Przyciszę grę, bo nie wiem, czy mnie w ogóle słychać. I z, właśnie ze wszystkich takich ważniejszych informacji, no to tak, przenieśliśmy się do Działdowa i ta długa, długa przerwa jest wynikiem tego, że właśnie zmieniliśmy swoje położenie. Jeszcze raz powtórzę, jesteśmy teraz w Działdowie. I tak, długa przerwa na YouTube też wynika z tego, że jak tu już cały czas przypominam, my nie jesteśmy youtuberami takim, jako takimi i głównie zajmujemy się właśnie studiem malarskim.
Ale teraz uznaliśmy, że skoro jest już około trzystu subskrypcji na naszym kanale, no to jest warto prowadzić ten kanał YouTube. I tak, został zakupiony właśnie nowy sprzęt specjalnie po to, aby, <laughs> jakby to powiedzieć, sprostać waszym wymaganiom, jeżeli chodzi o gameplay, recenzja i innego typu takie atrakcje. I zostają właśnie też sprowadzane najnowsze tytuły właśnie w celu zrobienia mini recenzji. I tutaj właśnie, abyście się nie nudzili w tym filmie informacyjnym, ja tutaj właśnie daję taki króciutki, króciutki materiał z gry Wildstar Online. Jest to gra sieciowa, która ma szansę, uwierzcie mi, ma szansę konkurować ze słynnym World of Warcraft. Yy, jeszcze co ciekawego mogę wam powiedzieć, no bo to jest taki naprawdę króciutki, króciutki odcinek, ponieważ chciałbym po prostu dać jakąkolwiek <laughs> informację, prawda, że my jeszcze żyjemy, tak, że jeszcze będziemy nadawać. Yy, Kupiłem nowy program do streamu, ponieważ ten darmowy O B Director, czy jak on tam się zwał, jak zwał, tak zwał, no to on był naprawdę fatalny jakościowo, był masakryczny. Sami zresztą mogliście zaobserwować to przy e, streamowaniu gry The Elder Scrolls Online. E, jeżeli jesteście zainteresowani, dajcie również komentarze, bo tutaj w, poniżej w tym filmiku, ponieważ jest jeszcze opcja nagrywania tak zwanego live'a, czyli spotykamy się, no, znaczy spotykamy, będziemy nadawać na żywo, więc jeżeli was interesuje jakieś wspólne granie właśnie w Wildstara,
Double kill.
to zapraszam wszystkich do wspólnego grania oraz do oglądania właśnie streamów. Jeszcze do studia ma przy-, przybyć gra Watchdogs. Właśnie też będziemy prowadzili małą recenzję Watch Dogsa. Ojej. Muszę zwiać, bo mnie trochę pocisnął ten potwór. Właśnie będzie jeszcze na kanale pojawia się takie tytuły jak Watchdogs, to prawda jeszcze na... Ym, znamy też, już wszyscy, <laughs> chyba cała Polska wie, e, zna datę, oficjalną datę premiery Wiedźmina Trójki. E, nasze studio chciało się załapać na edycję kolekcjonerską, żeby tam zrobić zapowiedź oraz y, nagrać unboxing, ale się nie udało. Ale właśnie wracając do tematu, no to jeszcze będą takie ciekawe tytuły jak Watchdogs oraz na pewno się pojawią jakieś właśnie nowsze tytuły. Ja jeszcze gram na starej platformie. To jest komputer, procesor i pięć, karta grafiki to był bodajże Radeon siedem tysięcy. Pierwszych lepszych streamów to się nada. Aczkolwiek wszystkie inne nowsze produkcje, właśnie recenzje i inne tego typu rzeczy będę nagrywał już na tej naszej nowszej platformie. Tam już mamy procesor Intela siódemkę.
yy, kartę graficzną GeForce'a siedemset osiemdziesiąt Titanum. No i kar-, yy, oczywiście tam płyty S D D i tego typu atrakcja, więc wszystko bardzo, bardzo, bardzo płynnie powinno nam tu chodzić, tak? Teraz właśnie przy okazji testuję tym nagraniem również nowy program do nagrywania, jak to już wspominałem na początku. Zobaczymy, jak on wyjdzie i mam nadzieję, jestem właśnie bardzo dobrej myśli. Jeszcze, aby mamy taki bardzo <laughs> drobny problem tutaj u nas w studiu, ponieważ mamy problem, aby podpiąć tutaj internet. Y, tutaj może właśnie ten Wildstar może się trochę ciąć oraz być trochę taki lagowaty, ponieważ ja teraz gram na internecie mobilnym, ponieważ okazało się, że tutaj mamy bardzo, bardzo, y, ciężki problem, aby w Działdowie w ogóle podłączyć internet, bo to się okazało, że no cóż, jak chcemy mieć internet z telekomunikacji czy coś takiego, to musimy czekać na panów fachowców przez trzy tygodnie jeszcze, a więc niektóre takie sieciowe rzeczy albo, em, po prostu nawet nadawanie filmików na YouTube'a, to może jeszcze się przedłużyć, e, o spory, spory okres czasu, a więc tutaj dałem wam taki luźny filmik informacyjny.
Were you looking for me?
Mam nadzieję, że zostawi, że zostaniecie jeszcze na długo, na długo z nami oraz, <laughs> oraz, oraz, oraz życzę wam <laughs> miłego spędzania czasu na e, podwórku, jeżeli w czasie właśnie oczekiwania na nowych produ-, na nasze nowe produkcje, ponieważ mamy tutaj już <laughs> chorą temperaturę, dochodzi do trzydziestu stopni, a więc w czasie przerwy możecie jak najbardziej się rozkoszować właśnie nadchodzącymi wakacjami.
Need me? What have you to say for yourself? Remember, time is your enemy.
Cóż, mam nadzieję, że jeszcze raz powiem, że mam nadzieję, że zostaniecie tutaj nadal z nami i do zobaczenia już w, niedługo w przyszłych naszych produkcjach. Trzymajcie się, cześć!